Subskrybuj następnie dzwoneczek, który obok niego jest, aby nic nie przegapić. Jest to bardzo ważne, ponieważ mamy tutaj naprawdę mega dużo kozackich lifehacków i nie chcecie, żeby te rzeczy po prostu was ominęły. Pierwszy lifehack polega na prostym otworzeniu kłódki. Jeżeli macie na przykład taką właśnie zamkniętą kłódkę, wiecie, przeszkadza wam w dostaniu się, żeby dalej szpiegować, to jest bardzo prosty sposób na otwarcie, a przynajmniej tak pokazują to lifehacki. My dzisiaj sprawdzimy, czy ten sposób działa. Polega on na tym, że bierzemy dwa takie spore klucze, odwracacie jeden z tej strony, tak żeby tutaj było naprawdę grubo. I wiem, że to trochę głupie, że tutaj mam kluczyki, a w taki sposób otwieram tą kłódkę, no ale wyobraźcie sobie, że tych kluczyków tutaj nie ma. Kiedy już mamy naszą kłódkę i chcemy się gdzieś dostać, na przykład do jakiegoś tajnego sejfu, w którym są tajne informacje, bierzecie owe klucze i ściskacie kłódkę w ten sposób. Teraz zrobiło się dosyć mocno sztywno, no i zobaczymy, czy to działa. Wow! Ej, to poszło szybciej niż myślałem, słuchajcie. Patrzcie! Od razu kłódka puściła. Tutaj czubek się tak ładnie wyłamał. Widzicie, ten materiał wcale nie jest taki mocny, jakby mogło się to wydawać. Tutaj są jeszcze kawałeczki tego. Naprawdę, tutaj nawet nie trzeba większej siły. Myślę, że poszłoby jakąś nawet większą kłódką. Żeby nie było, że w czymś tutaj oszukujemy, mamy drugą taką samą kłódkę. No i pokażę wam, że ona naprawdę działa. Można ją spokojnie kluczykiem otworzyć. Jest w pełni sprawna, naprawdę nie jest z nią nic źle, nie jest jakaś uszkodzona, więc teraz ją zamykamy. Oj, czekajcie, zrobimy to tak, cyk. E, no zamknij się. O, dobra, jest zamknięta i teraz na jednym cięciu, w sensie bez żadnych cięć, otworzymy ją po raz kolejny. Miejmy nadzieję, że to się uda, ja sam jeszcze nie mam pewności. O, patrzcie, znowu, dokładnie tak samo jak wcześniej. Idealnie tutaj się wyłamało. Zobaczcie, tutaj są chyba nawet części tej kłódki. Tam w środku jest coś metalowego, mega fajnie to wygląda. No i powiem wam, że z kłódki naprawdę nic nie zostało. Nie da się jej zamknąć drugi raz. Widzicie, w ten sposób żadna kłódka was nie powstrzyma. Tylko potrzebujecie dwóch większych kluczy. Więc owy lifehack możemy zaliczyć. Teraz, kiedy tylko chcecie, możecie się dostać do jakiegoś sejfu, który jest zabezpieczony taką właśnie kłódką, bez większych problemów. Drugi lifehack polega na zebraniu odcisku palca i sprawieniu, że można odblokować telefon. Specjalnie teraz ustawiam nowy odcisk palca, tak żebyście wszystko widzieli na filmie, na materiale. Zobaczymy, czy to działa. Ok, gotowe. Mamy odcisk palca, blokujemy teraz telefon. O, widzicie? Wszystko działa. Jest mój odcisk palca i teraz spróbujemy go zdjąć w taki sposób, aby odblokować telefon bez użycia tego oto kciuka, którego właśnie przed chwilą tutaj ustawiłem. Będzie nam potrzebna szminka. No jestem ciekaw, czy to będzie działało. Każdy szpieg ma przecież szminkę, prawda? Do tego również będzie potrzebna taśma przeźroczysta. Taki jakiś spory kawałek, ok, myślę, że jest ok. Zostawmy sobie tą taśmę w tym miejscu, żeby właśnie tutaj złożyć odcisk palca. Teraz musimy wysmarować nasz kciuk szminką. A jeżeli chcecie się dostać na czyjś telefon, to musicie wysmarować jakimś sposobem czyjś palec. Nie wiem, jak to zrobicie, no ale po prostu sprawdzimy, czy ten lifehack w ogóle działa. Okej, więc smarujemy sobie kciuk tak porządnie. I ja nie mogę, jak To dziwnie wygląda, nie? Ale widać wszystkie odciski palców, tak pięknie, cały kciuk. Robimy to naprawdę dokładnie, okej. Dobra, myślę, że już jest okej. Taki mam teraz czerwony kciukas. Tak jak wy możecie zostawić czerwony przycisk subskrybuj, tak jak mój kciuk, o, dokładnie tak. No i teraz przykładamy do naszej taśmy w ten sposób, okej. Odkładamy i zobaczcie, idealnie zrobił się odcisk palca. Nie wiem, czy wy to widzicie. Patrzcie, jaki piękny odcisk Wojana, normalnie kciuka. Teraz owy odcisk palca musimy przyłożyć do naszego telefonu, na którym sobie go ustawiliśmy. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Telefon pewnie się trochę pobrudzi, ale to nic. Najważniejsze, czy w ogóle da się go w ten sposób od- odblokować. Uwaga, przykładamy taśmę i uwaga, czy to będzie działało? No, dalej telefonie, dalej. Przecież odcisk palca mój tutaj jest. Halo. Dokładniej go trochę tutaj przylepimy. Cyk. No nie może, nie reaguje nic niestety. Ajajaj, myślałem, że to może zadziałać. Nie no, żartuję, nie oszukujmy się. Ten lifehack od początku nie miał prawa bytu. Ale byłoby to naprawdę satysfakcjonujące, gdyby się udało. Jednak teraz wiecie, że jest to niemożliwe, więc nie musicie nawet tego próbować. Niestety nie dostaniecie się do tajnych zdjęć osoby, którą chcecie szpiegować. Ten lifehack nie działa. Następny lifehack będzie takim bardziej lifehackiem skrytkowym, a mianowicie chcemy zrobić tak jakby zegarek z małym pudełeczkiem, w którym możecie coś schować. Mamy tutaj taką bransoletę jakby, widzicie, zwyczajna taka materiałowa jakaś bransoleta. Potrzebny nam będzie ciepły klej, żeby to wiadomo przykleić. No i w moim przypadku mam takie AirPodsy, ponieważ w AirPodsach mam słuchawki, w których na przykład mam tajnego informatora i on mi mówi co, gdzie i jak. Wy możecie przykleić cokolwiek tylko chcecie, na przykład jakieś malutkie pudełeczko, wiecie, żeby to jakoś ładnie ugrać. Jest opcja również przyklejenia szminki, w której na przykład będzie coś ukryte. Więc jak widzicie, opcji jest naprawdę bardzo dużo. My się dzisiaj skupimy na